Jedna z metod pracująca w sposób bardzo wysublimowany energiami, jak na przykład firmy Centropix Kloud, w wersji proponowanej przez pana profesora Kawkę, gwarantuje, z tego co badania naukowe z ośrodków amerykańskich nam przedstawiły, polepszenie sprawności organizmu poprzez odmłodzenie jego wieku biologicznego w ciągu miesięcznego stosowania o 10 lat w stosunku do punktu wyjściowego, czyli to są rzeczy, gdzie można powiedzieć poprzez efekt domina, poprzez akurat 5 programów, które tu w sposób fascynujący potrafią okryć mnóstwo funkcji organizmu, potrafią dać ten efekt. Są badania in vitro wspominające, że przyspieszenie gojenia się tkanek w warunkach in vitro, czyli tych zewnętrznych, następuje o 29% szybciej, czyli coś niesamowitego. I tutaj mam nadzieję, że uda mi się też włożyć własną drobną cegiełkę we wkład tego i doprowadzić do spotkania z naszymi rodakami w Polsce, którzy stosują tego typu technologie już od pewnego czasu, mają dość spory zakres doświadczeń. Też chodzi tu o rewitalizację, o odtrucie organizmu, o zdefiniowanie na nowo biologii organizmu w myśl tych naturalnych frekwencji, jakimi powinniśmy się cieszyć na stałe. Nie? I znowu wracamy do tematu. To nie jest to, że się raz detoksykujemy, tylko w zasadzie każdy proces biologiczny ma w sobie, jest procesem nielinearnym. Czyli jeżeli jest dobrze zharmonizowany z punktu widzenia naturalnych frekwencji organeli, czy różnego typu błon, procesów na poziomie błon komórkowych, gdyż są naukowcy, którzy mówią, że w zasadzie procesy życiowe koncentrują się tak samo intensywnie na poziomie błon, gdzie dochodzi do przepuszczalności.
No to się mówi, że to jest właściwie, przepraszam, że tu wpadam w słowo, właściwie mówi się o błonach komórkowych, że to jest mózg komórki, tak?
Jedna z teorii, tak? Tak, to już nie jądro, to tak.
Nie to centrum genetyczne, tylko dokładnie błona komórkowa, tak? Więc to też na pewno nie jest bez przyczyny, że no jest z definicji błona komórkowa nazywana mózgiem komórki.
To kiedyś jeszcze pan doktor Bruce Lipton sam stwierdził, że nauczał ludzi, iż jądro komórkowe jest tym mózgiem, a błona komórkowa to jest jakimś tam efektorem. Podczas gdy później sam przyznał się do własnych doświadczeń i transformacji poglądów na ten temat, gdzie w pewnym momencie bardzo niedwuznacznie zaznaczył, iż nauka leżała w błędzie poprzez całe dziesięciolecia i nie tylko, że ta błona komórkowa jest mózgiem, ale poprzez swoją właściwość jako membranę dwufosfolipidową określonej frekwencji, poprzez zróżnicowany i w indywidualny sposób zmodyfikowany sposób pracy w zależności od szeregu czynników natury, stężenia jonów wszelkiego typu, wartości pH środowiska, potrafi